To jest właśnie najmocniejszy high season od lat i widać to też również w hotelach, widać w restauracjach. Właściciele hoteli również już widzą po bookingach, jakie są na najbliższy sezon. I ruch na Phuket jest, jest na Samui, jest w Bangkoku, ale to jest, moi drodzy, dopiero początek. Więc jeżeli tak się zmienia ta Tajlandia, to dokąd ona tak naprawdę zmierza? I ja myślę, że Tajlandia świadomie buduje ten wizerunek takiego drugiego Singapuru, drugiego Dubaju Azji Południowo-Wschodniej. Mamy tutaj do czynienia właśnie z inwestycjami premium, zabudowa, czyli te nowe mieszkania, które są budowane, czy wille są często lepsze niż te w Europie. Mamy ogromny rozwój infrastruktury, mamy też taką turystykę zdrowotną, turystykę luksusową i mamy rynek nieruchomości premium, który po prostu rośnie tutaj rok do roku. I dla porównania Kambodża i Wietnam na przykład tutaj w regionie, one również rosną, ale jest to turystyka, moi drodzy, dwutygodniowa. W Tajlandii ten trend jest nieco inny, są troszkę dłuższe pobyty, są rezydencji, są ekspaci, jest też przenoszenie biznesu.
Varsovia Estate, twój polski adres w egzotycznej Azji. Ogarniamy wszystko.